W tej naszej wędrówce przez pustynię Wielkiego Postu dochodzimy do drugiego tygodnia. Przechodzimy właśnie przez niego. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus bardzo jasno nakreśli taką duchową, mocną, intensywną walkę pomiędzy nieszczerą religijnością, hipokryzją w naszej religijności, a szczerą wiarą, która ma cechować dzieci Boże. Najpierw Pan Jezus mówi, że na katedrze Mojżesza zasiedli faryzeusze uczeni w piśmie, ci, którzy mają przewodzić ludowi wybranemu. I Jezus mówi, róbcie to, co wam mówią, ale nie naśladujcie ich absolutnie. Dlatego, że mówią, ale nie czynią. Nazwalibyśmy to właśnie hipokryzją. Hipokrytos po grecku to znaczy aktor. Można w naszej religijności tak bardzo grać, że właściwie tą naszą wiarę wykorzystać jedynie do tego, aby gdzieś tam nad drugim człowiekiem zdobyć przewagę, wykorzystać, wywyższyć się. Dość często interpretujemy ten fragment tak, że tymi uczonymi w piśmie, faryzeuszami dziś są duchowni, są ci, którzy mają przewodzić Kościołowi, ci, którzy zasiedli na katedrze Mojżesza. W pewien sposób pewnie to prawda, na pewno, ale tymi, którzy mają przewodzić, nie są tylko duchowni. Przecież to są też rodzice, którzy mają przewodzić swojemu domowi, swoim dzieciom. Przecież to są nauczyciele, którzy mają uczyć drogi prawdy, drogi szczęścia, drogi pewnych wartości swoich uczniów. Przecież to są też katecheci, to są tak zwani dzisiaj szczególnie może ważni w internecie influencerzy, ci, którzy mają wpływ na młode pokolenie, ludzi, którzy biorą pewną odpowiedzialność za to, do czego ich przekonają, na jaki wpływ mają, jaki wpływ wywierają na swoje, na swoich fanów, na tych swoich obserwujących i tak dalej. Jezus więc bardzo mocno podkreśla, aby wystrzegać się tych przewodników, którzy co innego robią, co innego mówią. Wystrzegajmy się, a z drugiej strony, jeśli jesteśmy na jakimś polu takimi właśnie przewodnikami, to wystrzegajmy się też tego względem naszej postawy. Tym antywzorem, którego nie powinniśmy naśladować, są właśnie faryzeusze, którzy wydłużają frędzle u swoich płaszczy, poszerzają filakterie. Filakterie były to takie skórzane pudełka, w których znajdowały się fragmenty Tory i taki pobożny Żyd nosił takie filakterie na czole albo na ramieniu, wydłużając je albo wydłużając frędzle u płaszcza, jak gdyby pokazywał taką swoją wyższość, taką swoją głębszą pobożność. W jego mniemaniu oczywiście to za tym często szła po prostu hipokryzja, udawanie, obłuda.
Pan Jezus mówi jeszcze o jednej rzeczy, która może nas zdziwić. Nie nazywajcie się ojcami, nie nazywajcie się mistrzami, rabbi, nauczycielami. Ale zobaczmy, że nawet święty Paweł mówi w liście do Koryntian, nazywając siebie ojcem. Czy więc należy dosłownie, zupełnie dosłownie traktować ten fragment? No, egzegeci tłumaczą nam, że trzeba go odczytywać w kontekście całej Ewangelii, całego Pisma Świętego. I nie do końca dosłownie. To trochę tak jak z innymi fragmentami, na przykład o ucięciu, odcięciu ręki, wydłubaniu oka, albo o tym, żeby nienawidzić swoich rodziców. Trzeba go dobrze zrozumieć. Kontekst, cały kontekst tego fragmentu sugeruje nam, że chodzi tutaj o to, abyśmy nie wykorzystywali naszego właśnie przewodnictwa w wierze po to, żeby się wywyższyć. Kto się, kto się wywyższy, będzie poniżony, a kto się poniży, będzie wywyższony, mówi Pan Jezus. Faryzeusze szczycili się i bardzo lubili, kiedy zasiadali w pierwszych miejscach w synagogach. Pierwsze miejsca, tak a propos, to były te miejsca koło drzwi, bo wtedy wchodząc wszyscy ich widzieli, wszyscy się z nimi witali, podziwiali. Z drugiej strony y, lubili też pierwsze leżanki, dosłownie y, te miejsca przy stole, o których mówi Ewangelia, to są leżanki, bo przecież w taki sposób spożywano ucz- ucztę w postawie półleżącej. Lubili więc faryzeusze, ci, którzy się mniemali za lepszych, być zawsze w centrum, być zawsze tam blisko gospodarza. A Pan Jezus mówi, kto się wywyższa, kto chce szukać pierwszego miejsca zawsze, no tego Pan Bóg uniży. A kto się uniża, kto z pokorą potrafi służyć. I właśnie o to chodzi, że być ojcem, być, być mistrzem, być nauczycielem w naszej wierze, w naszej sytuacji, to być właśnie sługą. I ten fragment właśnie o tym mówi. Nie nazywajcie się ojcem, rabbim, mistrzem, bo macie jednego mistrza, jednego nauczyciela, jednego Pana, Chrystusa. A wy wszyscy jesteście braćmi. Czyli nie chodzi o jakieś zakazane słowa, których nie można użyć, bo po prostu będziemy mieli grzech albo będziemy żyli niezgodnie z Ewangelią. Sens jest taki, idea jest taka. Nawet jeśli jesteś ojcem, jesteś ojcem duchownym albo ojcem biologicznym, jesteś nauczycielem, nauczycielką, jesteś dla kogoś mistrzem w tym sensie, że ktoś cię naśladuje. To nie po to, żebyś górował, nie po to, żebyś górowała, wywyższała się, ale po to, abyś służyła, abyś służył. Tylko tak jesteśmy autentyczni. Jeśli wykorzystujemy to do naszego jakiejś tam próżnej chwały, do zdobywania prestiżu, to stajemy się hipokrytami. A przed tym Pan Jezus absolutnie wystrzega. Mówi nam, że hipokryci, no to są ci, którzy się zamykają w pewien sposób na Królestwo Niebieskie, bo grają. A jak można zbawić kogoś, kto jest aktorem, a nie jest sobą? Na ten kolejny dzień wędrówki przez pustynię naszego życia, gdzie musimy wybierać, zmagać się ze słabościami, z pokusami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.